Z godnością nosić zaszczytne miano wychowanka Szkoły Podstawowej nr 59. Ślubujemy.
W imieniu klas szóstych opuszczających mury tej szkoły przekazujemy na Wasze ręce sztandar szkoły.
Osiągnęła najwyższą średnią nauczania w szkole 5,81. Zapraszam Ninę Osmulską po nagrodę ufundowaną przez Radę Rodziców. Zawsze pomocny, chętny do działania, aktywnie redagował gazetkę szkolną, zdobywając szlify młodego reportera. Zawsze z kulturą i uśmiechem na ustach. Zapraszam Piotra Pyrkę z klasy 6B.
Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta, bez uśmiechu. Jak co dzień ją z daleka, stoi w oknie, aż do zmierzchu. Anna Maria.
Zadowolona pani Ania siada przy biurku, przemierza wzrokiem i powiada: Padło na Michała. Już na samym początku był na pozycji przegranej. Pierwsze pytanie – nic. Drugie pytanie – dalej nic.
Tyle razy wam tłumaczyłam, a wy dalej robicie błędy. Nie wyjdziecie stąd, dopóki nie skończycie zadania.
W tym momencie podniósł się Dawid i odpowiadał na pytanie za pytaniem. Szło mu dobrze, jednak i on w tym nierównym boju poległ. Błagał o litość, lecz nie, pani mu powiedziała.
Kochana polonistko, ja dla ciebie zrobię wszystko. Chociaż miałbym po nocach skonać, będę kuł na pamięć rękę Orgona. Będę walczył ze swoimi wadami. Przydatki, okoliczniki i dopełnienia nie wzbudzą już we mnie żadnego zwątpienia.
No i jak, Piotrek, pozwól tu. A teraz pytanie, co wiesz na temat owadów?
Zastanowił się przez chwilę i powiedział jedyną rzecz, jaka mu przyszła do głowy.
Biedroneczki są kropeczki i to chwalą sobie. U motylka lalek kilka służy ku ozdobie.
Pani popatrzyła na Piotrka dziwnym wzrokiem i powiedziała: czy ty coś jeszcze wiesz na ten temat? Wiedza Piotrka na ten temat jednak się wyczerpała. Nie wiedział, co powiedzieć i palnął prosto z mostu. Pani się załamała i powiedziała.
No, jestem ciekawa, czy mnie dziś zaskoczycie.
Ja mogę opowiedzieć żart tak dla rozluźnienia atmosfery.
Byle szybko, bo jesteśmy spóźnieni w przedziale.
Ciepła noc czerwcowa, para matematyków, nad nimi gwiazdy. On do niej mówi: Kaśka, myślisz o tym samym co ja? Tak, ile ci wyszło? Matematyko, ty potęgo magiczna, jesteś dla mnie wymierna i logiczna. Twe liczby parzyste czy skończone skaczą mi do oczu jak szalone, a najbardziej kocham twą liczbę pi, która po nocach mi się śni.
Dzień dobry. Zrobimy powtórzenie.
A ja wiem, że Egipcjanie balsamowali zwłoki, żeby człowiek nie rozchorował się w trumnie.
Pani spytała nas o naszą nieobecność.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. Jakby żyć siebie samego Trzeba lać.
Absolwentom zaś życzę, aby nowy etap edukacji, w który po wakacjach wkroczycie, pozwolił Wam dalej rozwijać umiejętności i efektywnie przyczynił się do Waszego rozwoju. Zdobywajcie kolejne szczyty. Do zobaczenia po wakacjach.